Dzień dobry, dzisiaj w ramach cyklu Pielgrzymki na Wołyń z 1996 roku prezentuję Wam drugą część taśmy, którą, a właściwie taśm, które dostałem od Romualda Drohomireckiego, które dotyczą właśnie tej pielgrzymki, którą odbyli. Tutaj właśnie należy się pewne wyjaśnienie, że to nie byli jacyś tam przypadkowi ludzie, którzy sobie pojechali na pielgrzymkę, tylko byli to w większości ludzie, którzy uciekli stamtąd w 1943 roku podczas ataku UPA na Hutę Stepańską. I oni w 1996 roku wybrali się na pielgrzymkę do swoich dawnych miejscowości. Bo tutaj zauważyłem w komentarzach, że jakieś nieporozumienie się z tego zrobiło, więc wyjaśniam od razu, że to nie byli ludzie, którzy sobie tam pojechali na wycieczkę, przypadkowi jacyś ludzie, tylko byli to ludzie, którzy dawniej tam mieszkali. Oni pamiętają, co tam się wydarzyło. Jeżeli nie pamiętają bezpośrednio ze swoich wspomnień, to pamiętają to ze wspomnień swoich rodziców. Zapraszam Was dzisiaj na przejażdżkę autobusem przez Butejki do Huty Stepańskiej.
Teściowe autobusy mają takie, że jak przeleci 100 km. Tak. Żyje się tu tak, jak kiedyś się żyło. Jeszcze za cara, prawda? Zobaczcie, z lewej strony drzewo przygotowane, opał na zimę, prawda? Tak pod każdą chatą można zobaczyć coś takiego. Opalanie normalne. To są jakieś
Tutaj proszę zwrócić uwagę na te ręczniki. To są tak zwane dziękczynne ręczniki i fartuchy.
dziękczynne ręczniki i fartuchy zawieszają. Na chwałę Bogu czy ludziom.
Nie, to jest nie na chwałę, a to jest jak tam ktoś chorował, albo tam chciał poprosić łaski.
Aha. Jak ktoś chciał, o, to są ofiarne, jak ktoś chciał wyprosić jakąś łaskę od Boga, to zawieszał, a później,
Takie ofiarne.
To jest w prezencie, to są wyprawki takie, nowożeńcy dostają wszystko takie wyprawki małżeńskie.
jeżeli wyprosił, to też zawieszał chyba, nie? No.
Ktoś chciał umrzeć i mu się nie udało.
Jak ktoś chciał umrzeć, się nie udało, tu ktoś mi podpowiada. Bardzo dobrze.
Miał trudności z umieraniem.
Tak. No niektóre chatki są dosyć ładne, zobaczcie, tutaj nawet dekoracja po prawej stronie. No i typowe, prawda, opał po prawej stronie pod dachem, suszenie drzewa.
Tak wygląda transformacja.
Płotki, opłotki jak wszędzie, na wsiach.
To jeszcze tak
I jedziemy w stronę Werbcza. To już niedługo będzie wieś Werbcze.
Więc myśmy, proszę ciebie, przy Czerwory, nie, Worońca, to szli mniej więcej tak jak ta szosa.
Po lewej stronie koniuczyna, po prawej, jak widzicie, ziemniaki dość gęsto sadzone, nie wiem dlaczego tak gęsto.
A potem skręcaliśmy za tym Wielichowem w lewo na Wyrkę.
Jeszcze się chyba nie nauczyli.
Tak.
Im rzadziej, tym większe rosną i lepszy zbiór.
Tamtej drogi nie było, więc myśmy tak szli, taka była polna droga.
No to się dziwię, dlaczego tak gęsto sadzą. Krzaczek przy krzaczku.
Wszędzie polne drogi, z tego Werbca do Worońca, do Wielichowa to było
Takie polne trakty.
polne takie między polami. Tak samo z Huty do Rafałówki. To wszystko były polne drogi. Nie było drogi. Rowu nie było nawet odwadniającego.
Więc proszę Państwa, tutaj wszędzie przed wojną i jeszcze w czasie wojny to były drogi polne.
Halo?
Wiadomo, nie było żadnych szos.
Bliżej mikrofon, bo tam z tyłu nic nie słychać, a do kierowcy jest prośba, żeby wyłączył wentylację.
Nic nie słychać? Aha. Troszkę głośniej można zrobić?
Wentylację wyłączył z tyłu, bo tam szum.
Bo on bardzo głośno chodzi.
No więc proszę Państwa, <clears throat> tu były drogi kiedyś tylko polne. Z wybojami oczywiście to potem...
Na przykład z Huty do Rafałówki to była polna droga bez rowów, bez niczego, bez bajora, lasy, błota.
Tak. Z Huty do Rafałówki to była droga polna bez rowów, bez osuszeń żadnych.
21 kilometrów jechało się co najmniej 4 godziny.
Tak, że przepchnąć się
Albo i dłużej.
Co najmniej 4 godziny konno.
to było trudno. Teraz już porobili te drogi.
To trzeba dobre parę koni.
Jak Edek Kwiatkowski mi mówił, to przez Wielki Werbcz.
Wielki
Tutaj była Myczeska się nazywała i ją zamordowali z trojgiem dzieci.
Ale z tego wynika, że to nie mają narracji, bo grządki
A to Werbcze to napadało na Wyrkę. To stąd był ten, z tego Wielichowa, z Werbca przede wszystkim.
więcej jest tych indywidualnych działek.
To były zagony.
No więc tutaj, jak mówi Czesław, to z Werbcza i z Wielichowa napadali na Wyrkę w ostatnim napadzie na hutę.
To były banda.
Stąd zagony szły,
A z Butejek do nas.
a z Butejek na hutę. Aha. Dobrze, nie będę komentował.
Panie Czesławie i panie Tadziu, powiem taką rzecz. Otóż słyszałem rozmowę trzech profesorów ukraińskich. Tego profesora z Wolnej Europy Osadczuka, z Lwowa, z Uniwersytetu i Kijowa i nasz wicedyrektor Departamentu do Spraw Wschodu. To była rozmowa w ubiegłym roku, gdzieś tak marzec, kwiecień.
I w ten sposób komentowali sprawę, że jeżeli obecny prezydent poszedł na taki układ, jak zrobił ten prezydent Białorusi, to Ukraina Zachodnia odrywa się od reszty i zawiera po prostu związek, czy chciałaby się sfederować z Polską.
Łukaszenko.
I twierdzą, że Rosjanie wcale by nie przeszkadzali, bo po prostu ich nie stać na to, są jak gdyby no, w za dużym rozkładzie.
Tam te różne.
I w tym mówię, że
Nam tylko tego brakowało.
jeśli nie zmieni się polityka na lepsze, co zresztą później potwierdziło, bo okazało się, że jak Krawczuk był w ubiegłym roku w Stanach Zjednoczonych, to rozmawiali politycy polscy z nim i powiedzieli mu w ten sposób, że ekonomicznie może w jakimś stopniu ustępować, natomiast politycznie, żeby tego nie robił, to ma szansę przetrwać i prawdopodobnie ich usłuchał. Ale takie tendencje są, że chcieliby się sfederować z Polską, bo przewidywali...
Panie Ignacy, to takich różnych wyskoków indywidualnych to jest masa, a nie.
Ja tą dyskusję słuchałem przez radio, więc więc słuchajcie, jeśli taka była możliwość, że powstały państwa bez przelewu krwi, to jest i taka możliwość, że...
Panie Ignacy, a ja panu powiem, że ja jestem przeciw temu. Ja nie chcę tutaj mieć o tego. Te ziemię owszem, ale bez tych ludzi, a ty ich nie usuniesz.
A co z nimi zrobisz?
A z nimi absolutnie.
Ale jest następna sprawa, że gdyby do tego doszło, co zrobić z Rosjanami, bo mieszka ich tutaj około 5,5 miliona osób.
Dla kogo?
Rosjan przesiedlonych, nie tylko Rosjan, ale i tych...
A co ty mówisz, 5,5 tutaj cała zachodnia Ukraina liczy coś 10 milionów.
Nie. Momencik. W sumie Rosjan, jak podają statystyki, jest około 15,5 miliona na Ukrainie mieszka.
No.
A na zachodniej Ukrainie mieszka około 5,5 miliona.
Nie, to jest niemożliwe.
No w Łucku mieszka około 100 tysięcy tych Rosjan, w samym Łucku, w Równym.
Nie, to jest, nie, to jest przesada.
No,
Nie.
A tu gdzieś Janek Lipny gdzieś zginął w tych lasach tutaj gdzieś.
Aha. No jak to od strony...
Janek zginął z strony huty w Butejkach sam.
A z tamtej strony nie z tej, albo nie, a mi się pomyliło.
Ale tu musimy przejechać przez ten most.
Na prawo, na prawo. Prawo.
Tak, tylko że on tutaj bierze zakręt, tak.
musi wziąć większy promień.
O, i mostek.
Tu mamy namiastkę dróg takich, jakie były.
A tu chyba na tej górce tą wodę taką przejrzystą, a teraz już jest bagno.
Tu się kąpało, tu się bawiło.
Tak.
Wszystkie ścieki spływają z Gnojowicą włącznie.
Rybki nawet pływały. To jeszcze pamiętam.
Mam taki koszornik.
I tu gdzieś zaraz w lewą stronę będzie tutaj podworko hamcowej.
To jak będziemy wyjeżdżali z tego ze wsi. I tam...
Nie, to zaraz był.
No, tu jest właśnie hałda tego kamienia pokazana,
Oj, co ty opowiadasz nadzieję?
Mnie się wydaje, że tam gdzieś to było.
jaki szary bazalt.
Jak wyjeżdżamy z wioski, to były ostatnie zabudowania dworskie i potem zaczynały lasy butejskie. I przez 6 kilometrów się jechało przez te lasy i był borek.
Czy to są Butejki, tak?
To są Butejki, tak. O.
A w którym miejscu chata Lipnerów?
Jeszcze kawałek.
A trzeba powiedzieć, że tutaj zaczęli się bawić.
Chamców to chyba był tam.
Tu po lewej stronie były tam.
Tak, po lewej stronie, tam gdzie te drzewa gdzieś są.
Tak, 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 tutaj zaraz za mostem po lewej stronie.
Po lewej stronie był dwór.
Czekaj, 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 Juluś, Julko, kochanie.
Tak. Tak.
Jak droga wyprowadzała z wioski do lasów, z tamtej strony.
Nie, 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 tu
Tam były.
Oliwnerów chata była.
zaraz za mostem.
Mojej babci dom stał tutaj. Te krzaki, o, za tą stodołką. I te dwie topole sfotografowałem, to widzieliście państwo, tam dalej krzyż jest. I to jest pozostałość po prawej stronie właśnie, teraz patrzcie.
A ja to pamiętam.
Była tutaj szkoła w domu, o, tu to całe podwórze. To jest podwórze Libnerów i dom tu mieszkał. Krzaki przed tym, przed domem.
A majątek u Chamców oto w tym rejonie był.
O, tu gdzieś studnia stała gdzieś w okolicy tej I tu jeszcze parę domów przed tym, kiedy Janek Libner zginął i tych 16 chłopców pozostałych, którzy w zasadzce zginęli. Można powiedzieć, że to była zasadzka, czy jak tam. No i kończą się Butejki, teraz będziemy jechać przez las.
Więc w dworze. To był pierwszy mord ten, tam ich było zamordowane.
No i tutaj u Chamców w dworze ten pierwszy mord był. Kalusa tam zamordowali i tą Genię i rodzinę rządcy.
Tak, i rodzinę tego rządcy.
To chyba ile? 8 osób było, tak razem?
6 osób.
6 osób.
Znaczy się 5 i jedno dziecko.
5 osób i jedno dziecko.
I żona była w ciąży.
Ale kołyski zażer.
A do wojny
Za rzeczką to się liczyło już, że to jest kamień. Jedziemy.
Idziemy. Odjazd.
Już to jeszcze 5 minut nie było.
Kołodyńskich to tak wiesz, nie można było wszędzie do wszystkich jechać.
Stronie.
Józefa Sawickiego.
No i tam też kawałek pola myśmy mieli. Mój ojciec tam miał. A i był tam przecież takie jakiś trochę większy dom czyjś.
Od strony Grady, czyli inaczej mówiąc.
Po prawej stronie. To już niedawno chyba budowany. No i przygotowany opał na zimę.
Musieli wyciąć wszystkie lasy.
A tu znowu, o, widzicie, taką chatkę ktoś sobie wybudował. Po prawej i po lewej. O.
Więc przyjechaliśmy na ten wygon. O tutaj był, tutaj po prawej stronie był sklep Janka Sawickiego. To był po lewej stronie ten jego brat, jak on się nazywał? Gracjan Sawicki, a na wprost to był kościół. O tu, zobaczcie te drzewa na wprost, o, przed nami. O tam jeszcze te brzozy. A droga na wprost to droga już do huty, do nas, tam gdzie myśmy mieszkali, na stronę Błoto. A w prawo były ta dróżka do szkoły, tej murowanej, której nie ma, a w lewo do Stepania i tam jest nasz cmentarz.
Tej murowanej.
I my teraz...
A gdzie było to boisko?
My jedziemy teraz w lewo do cmentarza. Dobra, proszę bardzo.
Zaraz to boisko będzie.
Tak.
I tutaj będzie taka dróżka w prawo, to będzie do szkoły.
O stąd i stąd, bo tutaj się kończyła plebania.
Tu się kończy plebania.
I stąd się zaczynało od tego płotu boisko sportowe.
Od tego płotu było boisko sportowe. I później ten cmentarz.
Rany boskie, ile narodu przyjechało.
No tak. Przyjechali, przyjechali.
Jest i furmankami widać.
Przyjechali.
Przyjechali.
Ale gdzie my tam podjedziemy dalej?
Jeszcze można podjechać.
No tam do tych samochodów.
Do tych samochodów.
A I starzy, i młodzi ludzie są.
To już jest to ogrodzenie. No.
A mówili, jak myśmy byli ostatnio, że przyjdą, przyjdą gromadnie wszyscy. Cześć.
Cześć, o tutaj niech pan po prawej stronie stanie, czy gdzie tam i...
Tam gdzieś, o może tam przed tymi samochodami po prawej. Tak.
Dobra, to niech pan stanie, my to wysiądziemy.
No to jesteśmy.
I tutaj było to boisko. I dawaj tutaj. Tam.
A to może gdzieś tutaj. Panie Czesiu, a to też gdzieś tutaj położymy.
Nam jeszcze trzy znicze potrzebne.
Czekaj, to, bo część musimy dać na ołtarz. Na ołtarz tak potrzebne znicze. Zaraz, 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 zaraz.
To proszę.
Ja bym tu niżej postawiła. Później ich przestawimy, tylko żeby nas
O to nie.
Ja tutaj pod moim kierownictwem to wszystko nie większy był to tak, 2 metry chyba potem już od drogi, jak tam zajęty też nie dało nic rady. Tutaj nie, tutaj wszystko objęte tak jak tutaj było, tylko od drogi.
I w tym samym miejscu. Tak. Tutaj Lipiński będzie pochowany.
Tutaj w tym miejscu.
I okolic zmarłych zamordowanych w XIX wieku.
Ten archiwalny materiał oglądamy dzięki panu Romualdowi Drohomireckiemu, który przekazał mi te taśmy. Ciężko ustalić, która taśma jest czyjego autorstwa. Jedną z nich nagrał sam Drohomirecki. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.